ATHLETIC BILBAO, klub, który nie idzie na skróty, bez gwiazd za granicy, tylko Baskowie, tylko pasja i honor. Nasz cel jest jeden, zdobyć mistrzostwo Hiszpanii, kupując wyłącznie piłkarzy z kraju Basków. A żeby było trudniej, jeśli przyjdzie oferta za 200 milionów za Nico Williamsa, czyli największy talent tego zespołu, musimy ją zaakceptować. Czy mimo to uda mi się pokonać gigantów La Ligi? Oglądaj do końca. Cześć załoga, z tej strony Ahito i w dzisiejszym odcinku będziemy mieć najtrudniejsze zadanie w FC 26, czyli przejąć ATHLETIC BILBAO, klub, który może kupować tylko Basków, a wiemy, że ich ilość jest niesamowicie ograniczona. Dlatego na początek musiałem zatrudnić odpowiednich trenerów, którzy szybciej będą rozwijać zawodników, bo ten rozwój będzie kluczowy do osiągnięcia celu. 47 milionów to jest budżet, który musi nam pozwolić na odpowiednie wzmocnienia w zimie, żeby ta kadra wyglądała zdecydowanie lepiej. Zatrudniliśmy oczywiście trzech scoutów juniorów, którzy będą szukać w Hiszpanii, w Portugalii oraz w Holandii, bo z tego co widziałem, to najwięcej właśnie Basków pochodzi z tych regionów mniej więcej. Będziemy grać formacją 4-3-3, aktualnie gry z kontry oraz średnią linią obrony. No i zaczynamy od 5 kontuzji już na początku tej kariery, więc będzie naprawdę bardzo, bardzo słabo. No i musiałem ustawić każdemu piłkarzowi odpowiednią rolę, którą musi się nauczyć, żeby dopasować się do naszego ustawienia. A tu możecie zobaczyć listę wszystkich Basków, których sobie zapisałem. Ta lista będzie dłuższa, ale spokojnie, to jest tak na szybko robione. Piąte miejsce aktualnie zajmujemy w lidze, czyli odbiliśmy się od środka tabeli, jesteśmy na piątym miejscu, 28 punktów. Kylian Mbappé gra rewelacyjnie, 14 bramek, Robert Lewandowski 9 bramek, Nico Williams 8 bramek, całkiem niezły sezon. Vini ma 6 asyst, niestety naszego zawodnika tutaj brakuje w topce najlepszych asystentów tej ligi, a naszym pierwszym transferem jest Oros, który ma naprawdę duży potencjał, jest zawodnikiem box to box, ma naprawdę fajne statystyki i jest to zawodnik, który przez pierwsze pół roku może być rezerwowym, ale w kolejnym sezonie będzie naszą gwiazdą do wybicia się. Zagramy w finale Supercopa z Atletico Madryt. Zagramy takim składem, Oros skoczył do podstawy. Mam nadzieję, że to zaufanie, które dam temu zawodnikowi, przyda się właśnie w tym spotkaniu. I w pierwszej połowie nic się nie działo. Ani Atletico Madryt, ani nasz zespół nie oddali żadnego strzału. Po 90 minutach było troszkę lepiej, raz wyszliśmy z kontrą, ale także się nie udało. No i doszło do rzutów karnych. To my zaczęliśmy i to my prowadzimy. Następnie nasz przeciwnik strzelił na 1-1. Nico Williams i niestety Oblak broni. Jest 1-1, ale to my nie strzeliliśmy w drugiej serii rzutów karnych, a niestety Alvarez już strzelił. Jest 2-1 dla Atletico Madryt. I w tym momencie Viviani dobrze, jest 2-2, później Griezmann broni, nasz bramkarz, Griezmann nie strzelił. Williams, jego brat, na 3-2. Aktualnie mamy przewagę, bo Hancko może nie strzelić.
I niestety strzela, następnie my spokojnie strzelamy na 4-3. No i czy Unai Simon obroni rzut karny, czy uda mu się powstrzymać Llorente? Oto jest pytanie. Czy Llorente da radę i wytrzyma siłę nerwów? Wytrzymuje na spokojnie. Później nasz lewy obrońca podchodzi do szóstego rzutu karnego i strzela na 5-4. Simone, duża odpowiedzialność na tym chłopaku i Unai Simon! Unai Simon broni rzut karny i właśnie o to chodzi. Wygrywamy swoje pierwsze trofeum, no w krótkiej naszej kadencji. W Lidze Mistrzów także się odbiliśmy, ponieważ jesteśmy na 11 miejscu, mamy 15 punktów. Nico Williams 14 bramek 6 asyst, dobre statystyki. Guruzeta ma 13 bramek 3 asysty, Sunset ma 10 bramek 4 asysty, bardzo dobry okres naszych ofensywnych zawodników. Nic tutaj się za bardzo nie zmienia w podstawowej 11. Mam nadzieję, że rozwój poszczególnych zawodników będzie po prostu bardziej dynamiczny. No i kończymy ten sezon na miejscu 5, więc jest całkiem przyzwoicie. Zagramy w Lidze Europy. 71 punktów, tyle samo co Villarreal. Troszkę zabrakło, żeby dogonić tego przeciwnika. Kylian Mbappé został najlepszym strzelcem, ma 31 bramek. Następnie Vini 23 bramki, Robert Lewandowski 22 bramki, Nico Williams 21 bramek. Najlepszym asystentem jest Vini, później jest Lamin, a naszych zawodników niestety tutaj brakuje. W Copa de España odpadamy po rzutach karnych z Realem Sociedad. To naprawdę bardzo boli każdego kibica naszego zespołu. A w Copa de España to Atletico Madryt okazuje się najlepsze, gdzie pokonało Gironę 5-1. A Nico Williams okazał się najlepszym zawodnikiem. To jest naprawdę bardzo fajna ciekawostka. W Lidze Mistrzów dotarliśmy do 1/8, ale tutaj przyszedł Liverpool, który nas pokonał po rzutach karnych niestety. A w wielkim finale Real Madryt okazał się lepszy od Arsenalu, pokonując ich 2-1. Czy tak będzie w tym roku? Napisz w komentarzu. Nico Williams 26 bramek, 9 asyst. Guruzeta 20 bramek, 7 asyst. Sunset ma 14 bramek, 6 asyst. Także bardzo dobry sezon w jego wykonaniu. Inaki Williams 11 bramek, 2 asysty. Zaczynamy sezon drugi, mając 140 milionów budżetu transferowego na ten sezon i potrzebowałem z naszej akademii przenieść 5 zawodników, którzy będą naciskać na pierwszą jedenastkę, otrzymają odpowiednią ilość szans i mam nadzieję, że ktoś się utrzyma do końca tej kariery. Jest to oczywiście Mark, Souza, Jimenez, Lagarde i Castaneda, a naszym pierwszym transferem jest Inigo Martinez, kupiony za 15 milionów. Ja wiem, w jakich burzliwych klimatach odchodził z tego zespołu do Dumy Katalonii, ale czas leczy rany, a ja potrzebuję takiego generała środka obrony, więc mam nadzieję, że kibice mu wybaczą, a u nas będzie kluczowym zawodnikiem. Maron odchodzi na 2 lata wypożyczenia do Galatasaray. Kolejnym transferem jest oczywiście odejście Vencedora za 2,8 miliona do Gent. To jest zawodnik, który u nas po prostu by nie grał, a tylko by marudził za brak minut wyjściowej 11. Mikel Santos także odchodzi za 1,3 miliony do MLS-u, gdzie będzie grać i być może się na tyle rozwinie, że jeszcze wróci do tego zespołu.
Alejandro Rego tak samo odchodzi za 1,2 miliony do Preston. Zawodnik, który u nas by dostawał naprawdę ograniczone minuty, ma 66 overalla, a już ma 23 lata. Alejandro odchodzi niestety do FC Barcelony, wymuszał transfer. Dlatego postanowiłem, że jak ktoś da 25 milionów, to on może odejść. Jedynym klubem była właśnie Duma Katalonii, dlatego to jest zawodnik, który był dla mnie kluczowy w poprzednim sezonie. Teraz niestety musi odejść do FC Barcelony, dlatego dwóch młodych zawodników otrzyma szansę w tym sezonie. Bodin i Souza to są moi wybrańcy, którzy będą grać po prawej stronie. Mam nadzieję, że będą się rozwijać. I jeszcze Vivian niestety połamał się na 3/4 sezonu, więc będzie bardzo ciekawie w tym drugim, niesamowicie kluczowym sezonie. I aktualnie jesteśmy na miejscu czwartym, więc to jest naprawdę dobry sezon, patrząc na to, co aktualnie dzieje się z tą kadrą i jakimi zawodnikami musimy grać. Mamy 34 punkty. Oyarzabal ma 15 bramek, Kylian Mbappé ma 12 bramek, Adam Hloušek ma 12 bramek, a Senset ma 11 i jest naszym najlepszym strzelcem aktualnego sezonu. Najlepszym asystentem jest także zawodnik Realu Sociedad, który ma 6 asyst. No, Sunset także ma 6 asyst, więc jest człowiekiem orkiestrą w naszym zespole. A tutaj możecie zauważyć, że Jesus Areso niestety odchodzi za 18 milionów do Genoi, tak samo jak Mikel, który odchodzi do Arsenalu za 72 miliony. Arsenal coś bardzo lubi tych Basków i bardzo często ich wykupuje niestety. A do nas przychodzi Borja Sainz za 25 milionów, zawodnik, który może występować po lewej stronie, czy jako lewy pomocnik, czy jako lewy skrzydłowy napastnik. Ma naprawdę bardzo ciekawe statystyki. Rozwinął się w FC Porto, wraca do tego zespołu, będziemy go obserwować, być może wskoczy nawet do podstawy. Martin Zubimendi nie gra aktualnie w Arsenalu, dlatego postanowiłem, że go możemy sprowadzić do tego klubu za 79 milionów. Mamy odpowiednie pieniądze. Jest to zawodnik, który grzeje ławkę, więc paradoksalnie mógłby właśnie przyjść do krainy Basków i tutaj naprawdę stworzyć swoje imperium, zdobywając mistrzostwo w kolejnym sezonie, bo w tym będzie naprawdę już ciężko. Marco Asensio okazał się Baskiem, tego się nie spodziewałem, 20 milionów musiałem na niego wydać, ale to jest zawodnik, który na ławkę rezerwową będzie po prostu fenomenalny. Ma 30 lat, 80 overalla, ten overall powinien się trzymać mu jeszcze przez dwa sezony, jak będzie grać regularnie, więc powinien być naprawdę dobrym uzupełnieniem mojej kadry. W Lidze Europy jesteśmy na miejscu siódmym, mamy 5 zwycięstw, 1 remis, 2 porażki i 16 punktów. I zmieniliśmy ustawienie, będziemy grać 4-3-3, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj Nico Williams już ma 90 overalla, ale jeszcze kwota pieniężna w wysokości 200 milionów nie przyszła, zobaczymy, kiedy przyjdzie i mam nadzieję, że nigdy. Zagramy finał Ligi Europy z Spurs, co jest bardzo ciekawe. Takim składem wyjdziemy. Ten Souza na prawej obronie to może być game changer, szczerze mówiąc, żeby Spurs wygrali, ale zobaczymy. Nico Williams, piąta minuta, prowadzimy 1-0 Spurs, którzy aktualnie mogą zdobyć swoje drugie europejskie trofeum, ale tak się nie wydarzyło. Wygraliśmy po tej jednej bramce w piątej minucie. Mamy pierwsze trofeum Tak kluczowe, szczerze mówiąc, w tej karierze, bo zagramy w Lidze Mistrzów w kolejnym sezonie, więc otrzymamy większy budżet, a tych Basków, którzy mogą uzupełnić moją kadrę, jest naprawdę dużo, tylko że oni po prostu nie są wybitni. W lidze zajmujemy trzecie miejsce, więc tak czy siak byśmy awansowali do tej Ligi Mistrzów, mamy 80 punktów, jesteśmy tylko za Atletico Madryt i Real Madryt, Barcelona jest za nami, co jest bardzo ciekawe. Tu możecie zobaczyć, kto został królem strzelców, kto był w najlepszej piątce. Na szczęście pojawił się nasz zawodnik, a jest to Guruzeta, który wyglądał bardzo dobrze, ma 21 bramek, a najlepszym asystentem jest Nico Williams, 10 asyst, Sunset 9 asyst, delikatnie się tylko poprawił. Jakub Kamiński gra Alaves, to jest bardzo ciekawe, 8 asyst. No niestety w Copa de España dotarliśmy do finału, ale mówię niestety, bo przegraliśmy 1-0 z Realem Madryt. Guruzeta 33 bramki, 6 asyst, Sunset 22 bramki, 19 asyst, Nico Williams 22 bramki, 12 asyst. Naprawdę świetny występ naszych ofensywnych zawodników. Sezon trzeci i tutaj otrzymujemy budżet wynoszący 207 milionów. I pierwszym moim transferem jest Jon Mikel Aramburu, kupiony za 40 milionów. Ja wiem, z jakiego klubu go kupiłem. Ja wiem, że transfery pomiędzy Realem Sociedad a Bilbao są praktycznie niemożliwe, ale tutaj zróbmy wyjątek, które się zdarzają w prawdziwej historii, więc ten zawodnik przychodzi, a będzie naprawdę kluczowy. Nico Williams odchodzi do Realu Madryt za ponad 200 milionów. Niestety to się wydarzyło. Nasz najlepszy zawodnik odchodzi i czy teraz zdobędziemy mistrzostwo? Napisz w komentarzu, to będzie bardzo kluczowe w tym momencie. Kompany jest trenerem Arsenalu i nie widział Merino właśnie w swojej 11, dlatego postanowiłem, że go kupię. Jest to oczywiście Bask, kupiony za 30 milionów, środkowy pomocnik, który może grać jako napastnik, więc dla mnie to jest kluczowe, żeby ci zawodnicy byli bardzo uniwersalni i to jest naprawdę bardzo solidne wzmocnienie tego okienka transferowego. Niestety, bez Nico Williamsa zdobycie mistrzostwa spada naprawdę na sam dół, ale być może ktoś wypali z tej kadry. Jeszcze Maron przyjdzie do nas jako zawodnik uzupełniający kadrę, ma 78 overalla, więc wygląda zdecydowanie lepiej niż jak odchodził z naszego zespołu. Zmieniłem także formację na posiadanie piłki, zagramy 4-3-3 i zauważcie, jak zawodnicy są poustawiani na boisku, a my w połowie sezonu jesteśmy na miejscu drugim, mamy 39 punktów, Barcelona ma 41, Atletico Madryt ma 39, Real Madryt 36, więc ta czwórka cały czas walczy o mistrzostwo, więc cel jest realny. Guruzeta gra fenomenalnie, 13 bramek, ale Sainz gra rewelacyjnie, 11 bramek, tego się nie spodziewałem, ale on naprawdę daje bardzo dużo jakości. Oroz wreszcie się rozwinął, 8 asyst, Guruzeta ma 6 asyst, to też jest bardzo dobry sezon w jego wykonaniu, a my kupujemy jeszcze Iwana Martina za 19 milionów z Girony. To jest zawodnik, który będzie grać jako box to box, jest całkiem solidnym uzupełnieniem kadry, na rezerwę oczywiście, ale to jest naprawdę bardzo dobry piłkarz. W Lidze Mistrzów zajmujemy miejsce siódme, więc nie zagramy w playoffach, a to jest dla mnie bardzo ważne, bo dzięki temu będziemy mogli się skupić cały czas na lidze. Gramy cały czas tą samą formacją, tylko uzupełniliśmy poszczególnymi zawodnikami kadry, żeby po prostu była lepsza. Aktualnie mamy 23 Kolejkę i w 24 zagramy z Barceloną o bycie liderem La Ligi i Sainz strzela w 14 minucie bramkę na 1-0, w 77 strzela Williams, co sprawia, że Barcelona aktualnie przegrywa mistrzostwo. Sunset jeszcze strzela na 3-0, wygrywamy to spotkanie, jesteśmy liderem i utrzymujemy bycie liderem do końca tego sezonu, 94 punkty, więc udało się zrealizować główny cel. Kylian Mbappé 26 bramek, Moleiro 26 bramek, Moise Kean 24 bramki, Guruzeta 23 i Sainz najbardziej niewiadoma 22 bramki, Oroz 19 asyst, rewelacyjny sezon tego zawodnika. Zmiana ustawienia taktyki bardzo mu pomogła. Niestety w Copa de España przegraliśmy z Deportivo po rzutach karnych 5-3, a sam puchar wygrał Real Madryt, pokonując FC Barcelonę 2-0. W półfinale Ligi Mistrzów niestety przegrywamy z Borussią Dortmund w dwumeczu 5-2, a Barcelona wygrywa z Manchesterem City 1-0 i to Barcelona po rzutach karnych okazuje się najlepsza właśnie w tym turnieju. Guruzeta 29 bramek, 10 asyst, Sainz 28 bramek, 8 asyst, ale Oroz 23 asysty. Możesz napisać w komentarzu, kto był MVP tego sezonu. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia kolejnym razem.